Nie, kur...
To, bloku to blokujmy chociaż ją.
Jak on wypadł?
O kur... Jak się straszyłem! Bo chyba to były ba bale albo bali? Nie wiem.
No, bal. O, szybko drzewo poszło.
Kurwa, debil, jak na mnie spadnie, ci rozjebie. Halo, halo, jeden, dwa, trzy.
Halo, halo, jeden, dwa, trzy.
Zacząłem już jakiś odcinek, witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Sons of the Forest. Znaczy u mnie, nie, nie pierwszym, ale lecimy jeszcze raz. Jest ze mną oczywiście Damido.
Dzień dobry.
Go znacie. Zaczynamy z lobby tutaj wam od razu. Więc zostawcie, zostawcie suba z dzwonem, jak ktoś nie ma. Damido <laughs> zostawił. Chyba.
Dobra, y, no.
E, czekaj, bo czat głosowy tutaj mam włączony.
No. Aha.
Naciśniałem mówić, no trudno, no jeżeli nie wiem. Coś się stanie, więc zostawcie suba, jak wam się podoba oczywiście odcinek i ogólnie, i łapkę do góry. A my lecimy chyba, nie? Startuj to.
No, to klikam.
Nie grałem w tą grę rok, zmieniło się w ciul pewnie. Ale no.
Ja w ogóle.
Nawet tej gry nie skończyłem, bo mówiłem szkoła, tam nieważne. Wiadomo. Ale dużo graliśmy, chyba skończyłem ostatnio, pamiętam, nie wiem, na jakiejś tam zebraniu karty, coś takiego. Nie pamiętam już.
Hmm, lepiej.
Zacząłeś to?
Tak. Nie widać?
No właśnie nie.
Są, są, no kurwa, ładuje się.
No nie, się nie ładuje. Nie gadaj, coś się zepsuło.
Tak się kurwa nie ładuje.
Mm. Normalne.
Co?
Nie ładuje mi się, widzowie.
<laughs> A masz jakiś start do kliknięcia, czy nie?
Nie, oczekiwałem będzie gry przez hosta.
Mm. To ja mam normalnie napis Sons of the Forest.
Ja. No to mega. To nie no, seria. <laughs> No debil, no.
No co?
No co zrobiłeś, no zobacz.
No, kliknąłem kurwa start!
No co za chłop.
No kazałeś mi start kliknąć, no to nadusiłem, no.
Dobra widzowie, musimy naprawić problemy techniczne mamy, zaraz się widzimy. No, X D.
Teraz...
Teraz widzowie jednak jestem już po prostu, my jesteśmy debilami, znaczy ja bardziej, ale nieważne.
Ty jesteś debilem, ja kliknąłem.
Sons, <laughs> Sons of the Forest, let's go.
O, woda.
Dawid specjalnie za czterysta kupił, nie żartuję, ile kosztowało?
sto czterdzieści chyba?
No, więc Dawid się poświęca, więc musi być subik. No dla mnie to też, który nie ma kanału, znaczy ma, ale nie, nie nagrywa. Kiedyś, <laughs> kiedyś nagrywał, ja pamiętam te odcinki, które ja nie nagrywałem.
Nie nagrywam, pierdolę. O! Cześć! O, Kelvin!
I co, dla mnie to jest sławny youtuber przecież, on nagrywał przede mną, nie?
Ta, zamknij mordę.
<laughs> Ej.
Edward Puff, Barbara Pufton, o, Virginia.
Mhm.
Co tam pierdolisz, mordo? Dobra, wyłączam tego laptopa.
Tylko pamiętaj, nie, nie przeklinaj dużo, że musi opikać.
Wyłączam tego laptopa.
<laughs> No chuj dzwonisz.
No chuj ty dzwonisz, kurwa, dopiero wstałem, wypierdalaj mi.
No nie przekinaj, ja przekinam od razu.
White Demons.
Dobra, mam. Aha, na dwie helki lecimy, stary.
Ły, kur... Strzelają!
Pom pomijać to czy nie? Nie.
Tu się wali.
Ty, na dwie helki lecimy ogólnie, u mnie.
No. No tak. Ej, kur... Ej!
Fajnie mogę się obrócić!
Kelvin! Nie, wypadł!
Sprzedam, sprzedam czajnik.
<laughs> Wypadł jeden.
<laughs>
Nie! Chodź tu, kur... Nie!
Uuu.
Ale ładny świat.
I ból, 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 ból.
Widzowie. O nie, piorun! A my debilami jesteśmy. Dobra.
Ty wpadłeś do wody, czy do czego?
No jeszcze lecę. Wrócę, lecę.
Aha, ja już w wodzie jestem.
Aha. Chłopcy to... Dobra, ogólnie e, najprawdopodobniej te odcinki się pojawią w połowie marca, albo pierwszego dnia wiosny, bo mamy inne odcinki jeszcze.
E!
Jak to nagrywamy, to pewnie już wiecie, a lub nie.
Dobra, ja szkłem kopię. Znaczy nogą szkło kopię. Siup!
<laughs> Wiecie lub nie, ale wydaje mi się dwójcie nagramy dalej serii, bo się zepsuł save, da mi do, da mi do powiedz o save'ie.
Ta rozpier... Na, pra... na plecy mi się wywalił save.
A Valve ani tam aplikacja nie chce pomóc. Więc trudno.
Halo, czemu? E, płyń!
O, rzeczywiście jest. Jak się pomijało ich? A, D, dobra.
Ty się jest.
Ja nie pamiętam.
Ty jeszcze lecisz?
No ja mam dopiero laptop, mogę zamknąć go.
No ja mam czarny ekran teraz.
No stary, w ogóle opóźnione jakieś to.
O!
Ogólnie nie wiem, musiałem czekać dwie minuty jak dopiero ten.
Ty! Jakiś chłopa dostałem. Y. Jakiegoś chłopa mam.
Nie, strzelają kurwa! Dopiero strzelają. Gra...
Z rewolweru do mnie strzela. E, czy...
Nie wiem, czy granie jest za głośno.
Jeba.
Jeżeli gra jest za głośno, to sorry.
Ja mam za cicho. O.
Ja mam na połowę, to dobrze? O nie, wypadł.
Nie wiem. O, czemu mam... A, nie, mo nie mogę tego powiedzieć. Kurna.
No złap go, debil! No i poleciał.
Kurwa, siup.
Ale to jest debil, naprawdę, nie? No,
Emergency only. Nie no, stary, ja już jestem C S.
ale poczekaj, poczekaj, zostań tam, bo możliwe, że tam coś zespie, wiesz?
No czekaj, ja sobie grę podgłoszę.
Nie! Chłop się utopił. Jak chcą wysiąść? Z buta wyjeżdżam.
Tak.
No, daj tą szybę, no.
Dobra, sterowanie jeszcze trzeba sobie D P I zmniejszyć.
Poszło. Dobra, wypływam.
Dobra.
Wiadomo, seria będzie, yy, mam nadzieję, długa, ani się nie usunie.
O!
Yy, I co?
Łe. Co?
Dobra, ja ogólnie tu już mogę ci zdradzić, ale nie będę chyba zdradzał. Co to jest?
O.
Ty, nie strzelaj, kurwa!
Ciszę.
<laughs> Ej, dobra, ogólnie mogę zdradzić ten typek, to, bo pamiętam, to jest jakiś chyba właściciel, coś takiego, po, ja spotkałem go, jak nagrywałem, ale dobra.
Łe, dobra, otwieram jakąś ten. O, porek telefon.
A tego nie było na początku, ja pamiętam, tego nie było. Nie, czemu ja jestem?
Łe.
Jezus, czarnoskóry jestem.
Ja też jestem czarnoskóry.
O, dobrze, to spokojnie.
Dobra, jestem.
Ej, taśma. Chowaj ten telefon.
Więc jeszcze gry lekko nie przyciszę wam. Eee...
E, kamień, e, aportuj.
Więc co ja mówiłem, seria będzie długa, odcinki będą trwały po dwadzieścia minut trzydzieści. Standardowo.
Cześć!
Siema!
Nie ma.
A jak ty masz ten? Sikier.
No pod I.
Ej, kolega tu! Walę kamykiem. O kur... <laughs> Został! <laughs> Zajebali, czekaj, bo chłop się dusi. Czekaj, weź, uratuj. A, podija, nie pamiętam jak się to gra, widzowie, nie?
Ty. Kevin! Ja bo ten apteczki potrzebuje debil. E, ryj.
A, pakiet awaryjny, okej. No, rozpakuj ten pakiet!
No. Dobra, jest tu jakaś mapa? Jest.
O.
Czekaj, poczekaj, bo te, ja sobie najpierw skrzynki otworzę wszystkie.
Bo chłop się dusi.
Chuj.
Ej. To to jest jakiś dziennik.
Bo rozjebałem.
Improvised Survival Handbook, o, super. Aha, to jest to, dobra. Nie grałem w rok, sorry, nie pamiętam, tak?
Kamień mam.
O Jezu.
Pisać.
Ratujemy go?
Czekaj, bo ja se ten.
Ratujesz.
Y, gdzie jest moja siekierka? To jest moja siekiera?
Boże, znowu te mutanty z jaskiniach, o Jezus.
Gdzie jest moja siekiera?
Pamiętacie widzowie to? Nie wiem.
Halo? Siekiera mi znikła.
Nie wiem.
Tu jest, nie wiem.
Nie wiem!
Pojebany kurwa.
<laughs> A, nie wiem. Wiecie, poprzedni odcinek yy, z Dying Lighta chyba to. Jeszcze wrzuciłem, jak to nagrywamy. Ale pewnie już jest.
Dobra, mam jakiś kurwa kamień. Jak się ten kamień wypierdala?
Z główki wyjeb sobie.
<laughs> Nie mogę! Dobra, mam.
Czekajcie, no ja... Dobra, jest długa przygoda.
<laughs> Szczególnie, że ja nic nie wiem.
Te przedmioty. Czułość myszy mnie denerwuje właśnie, trzeba naprawić. Problemy techniczne. Gdzie jest czułość myszy? To jest zwiększę.
Dobra, biorę tego Kevina ogarnę.
Ej, gdzie jest czułość myszy? Halo, w sterowaniu.
No, Kevin, wstawaj!
Więcej to lepiej jest, jakby bardziej się ten, nie? Pamiętam dobrze?
A, szybsza jest. <laughs> Ale spizgany Kevin.
Halo. Pan mówi, poczekaj, kurwa. A jak ja chciałem, poczekałem na ciebie, a... A, pierdol się.
<laughs>
Cymbale. Jak ja, jak ja czekałem na ciebie, to...
Halo!
To ty go sobie ożywiłeś, no. Nieźle.
No?
O Jezus! Ta myszka to mi teraz latała, nie, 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 no to bardzo.
Kevin, żyjesz? Yy, podążaj za mną, oczyść teren, zrób sobie przerwę.
To nie to, trzeba to zmniejszyć. No i wytrzymam.
Wyjebał mu tą kartę.
Czemu wyjebałeś?
Ha. Ogarniasz? Wiesz już o co chodzi? No, zajebiście.
Nie, bo ja go zmieniam, podejdę ze mną.
Mhm.
Ej, kurwa, czemu to mu zajebać? Nie chcę. Gdzie on polas?
Nie bij go.
Wracaj tu! Ej, dobra, co jest z tą grą? Jakaś ta gra jest jasna, nie wiem. Tak ma być?
Ja nie wiem, ja pierwszy raz gram, gram. Gram, gram.
Ja pamiętam tyle, nie pamiętam nic.
O, dobra, survival book. Otwieraj się, ruro.
Siema. Gram w ogóle na ustawieniach naj, najwyższym, więc ja będę jakieś takie freeze czasami. Oby nie było. Bo nie wiem, jak ta gra ta ściągnie.
O Boże, już, już to czuję, kurde, budowlańcem w tej grze. Dobra, i, i, i. Są jakieś leczenie? Mamy coś? Jakieś apteczkę? Coś tegoś?
No na razie nie masz chyba. A właśnie mogę sobie oświecić ten kolor, kolor światła mogę dać.
Ko!
Chcesz kolor światła mieć inny, czy ogarnąłeś?
Właśnie, właśnie zmieniłem. Ja chcę burdelowy. Nie ma takiego.
Jezus. Ja niebieski dam.
To nie.
Ej! Ej, ej, ej!
A to tak nie. A niech będzie sobie kurna. A, różowy. Męski kolor.
No, ja dałem kobaltowy.
Y, y, wypij.
No. <clears throat> Wow.
Łyknę sobie drinka. Dobra, y, tak. A to ty jesteś. Gdzie jest Kevin?
W początku to trzeba w ogóle y, M kliknąć.
Ty, gdzie jest twój ciapak? A dobra. Ty, chodź tu, bo tu coś jest. Trzeba,
Na początku to trzeba poszukać jakichś itemów chyba.
trzeba bazę zbudować, takie tam.
O!
Łe, tu jakiś, tu jakiś
Oj, oj, wyjebałem mu.
O.
To są ci chyba, nie?
O, bez głowy. Łe, do wody wpadł.
To są ci jakby nasi, w sensie...
A, koledzy. Hmm, a żeś się na kij nabił?
Ej, ej! Nie gryź go, kurwa. Zostaw go! Ej! No.
Halo, przecież... A ci wyjebę, migam ci, gonię cię. <laughs> Gonię cię, przysięgam. No to kurwa uciekł i chuj.
Będę mi kolegów marł gryzł.
Dobra, ty grałeś, ty grałeś w to. O chuj chodzi z tymi jakby
Widzów się pytaj, którzy i tak nic ci nie powiedzą nic.
mapie z fioletowymi punktami.
No tam masz itemy takie jak łopata na przykład, takie specjalne jakby.
A, okej.
Jak ja.
Czyli to
<laughs>
What?
ciebie tam mamy.
O! Chodź do jaskini. Idziemy do razu jaskini?
Nie! Nie, kur...
To, bloku to blokujmy chociaż ją.
Jak odwrócę?
O kurwa! Jak się straszyłem! Nie wytrzymam zaraz! Ja nie mogę. <laughs> Dostałem tam z karą i to wezmę wleciałem na ryj.
Ty też. Dlaczego nie mogę...
Ale stary!
Halo, dlaczego nie... Ej.
To chyba krzyż zdobywa się, ja to po prostu otworzę na razie. I będziemy kiedy indziej tu.
Krzyż? Krzyżyk na drogę? Ała, no, no, dzięki, zabiłeś mnie prawie, stary.
<laughs>
Zaraz się przekonasz, jak działa Amol.
Nie mam H P przez ciebie, dziękuję ci bardzo.
Nie chciałem cię uderzać, stary.
Aha, chuj, znaj znajdujesz mi apteczkę, mam to w dupie.
No ja mam chyba. Czy nie, nie mam jednak. Przepraszam. Stary, bo mnie denerwują te kuba się strasznie toperze, ty mi coś mówisz.
Dobra. Lamus jesteś i tyle.
<laughs> A też zostałem, <laughs> pół H P, kurwa. No nieźle.
Chodź. Gdzie jest Kevin?
Chłop ma, chłop ma ciernie tutaj, chłop ma ciernie na kle.
Kevin!
<laughs> Chłop się drzwiami chowa. Ej!
Dobra, chuj się schował. Chuj z nim.
Nara.
Chodź.
A czy, stój, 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 stój. Co mogę zrobić?
Co? Buziaka mi dać mu.
Mogę dać ci temy, to nie chcę.
Chodź, trzeba znaleźć miejsce na bazę.
Geju jeden.
Oho. Trzeba znaleźć miejsce jakieś na bazę sobie.
Słuchaj, z tego co ja pamiętam, to w jakimś punkcie potrzeba łopaty na pewno.
No, punkt, no.
Yy...
O, pa. Mm. Mięsko.
Tego nie było. Naprawdę. Przynajmniej zobaczyć, czego nie było, co było. Tego startu nie było na, na pewno.
Kwiatek. Ej, kurwa, zjadłem tego kwiatka.
To mleczyk. Chyba ostatni w sezonie. Mm.
I tak, yy, co ja mogę ci powiedzieć jeszcze? Za, nie wiem kiedy, ale przyjdzie czerwony kanibal. Raz mi przyszedł na odcinku i się straszyłem, ale nie wiem kiedy.
No. Co z nim?
No i on po prostu jest... Dużo ma H P i jest wolny w sumie. Nie pamiętam już, dobrze mówię. No i on chyba nic nie robi, tylko po prostu nie wiem. Daje jakieś osiągnięcie jakby.
A tutaj dalej się, tutaj dalej się da palić tych? Kanibali nogi na jedzenie?
Mhm, mhm.
Okej, to zajebiście.
Znaczy całe ciało, nie?
To już wiem, co będę robił.
A co oznacza ta siła taka? Że po prostu nie mam jakby siły, tak? To nic nie oznacza.
Chuj wie, nie wiem. Ja się ciebie pytam.
No właśnie tego nie pamiętam.
Ty pytaj, ty się mnie pytaj, ja ciebie.
No nie wiem, co to było, nie? Serio, grałeś Theforesta, podobne to jest, tak? Nie oszukujmy się, więc.
Tak, jedynka, a dwójka bardzo podobna, no. Nowe mechaniki, chuj podobne.
Dobra, cicho.
Ej, co to jest?
Ej, właśnie! Kurde, bo...
Łe, patrz!
Bo ogólnie, no.
Zajebać ci z kamienia?
Ej!
<laughs>
Ej, bo ogólnie widzowie, to ja grałem sam, się rozbiłem tu chyba gdzieś właśnie. No po prostu polance jakby, jak to się nazywa.
Ja te... Ja, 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 ja.
Dlatego chciałem powiedzieć, że helikopter zobaczymy, jak to wygląda, ale nie zobaczymy, bo się w wodzie rozbiliśmy.
Dobra, trzeba iść do jakiegoś punktu fioletowego.
Nie wiem, który punkt, ale któryś punkt dał pistolet. Chyba. A, yy, na, na wodzie, na wodzie.
Uuu!
Jak się mapa oddalało?
Dobra, idziemy. Pod scrollem, klikasz go.
Ale... A, że tak.
Chodź za mną, maleńki.
Yy, tu będzie... Nie, nie pamiętam. Czekaj, zobacz całą mapę. I tak. Koło tej jaskini, yy, gdzie się obracam, jest... Mm, potrzebna łopata chyba. Nie pamiętam, naprawdę. Wiem, że na wodzie był pistolet. No, takie łajby jakby. Chyba, że zmienili coś.
Mhm.
To nie wiem. Tam miałeś flary, jedzenie.
Ja se grzyby.
Jak wyglądały apteczki? To po prostu były chyba... Nie pamiętam, ty.
Nie wiem.
Trzeba wszystko ogarnąć od nowa.
No czekaj. Jak coś widzę, piszcie komentarze, abyście mogli, bo ja nie pamiętam po prostu. Znaczy ja nie, znaczy ja nie pamiętam, no i to nie prawa pamiętać.
A ja nie mam prawa pamiętać, bo pierwszy raz tą grę widzę.
No. Gdzie ja w ogóle ten się zgubił?
Nie wiem, może grzyby zbiera.
Mhm. Jak będziemy mieć taki sam humor czy coś, to się nie dziwcie, jak gramy na zapas odcinki.
Grzyby się zbiera.
Parę, więc, więc no.
Bra y, trzeba znaleźć jakieś miejsce na bazę, bo się kurna ściemnio. A ja nie chcę umrzeć pierwszy, pierwszej nocy. Ja podziękuję.
<laughs> Wejdzie fajny ryb, ale nie chcę, bo... Ej, ej, no mi to, no mi to, no mi to, no mi to.
Co cię boli?
Chodź go, bierzemy go.
Kogo? Co to za chuj jest?
Walimy go.
A!
<laughs> Co za chuj.
Łe, kurwa!
Oj, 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 sorry, sorry. Walnąłem cię, nie możemy tak się bić, bo...
Nie.
Żyję, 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 dobijaj, żyję jeszcze.
Chuju. Na ropę.
O.
Idziesz ze mną.
Kurde. Ten punkt... Ej, zajebał go, po...
You are my friend now.
<laughs> Czemu go zajebałeś? Chłop go się utopić, nie? Ej, no weź ten.
Dobra, już puściłem go. Do krzaków.
Ej, idziesz na, na tamę, nim idziesz, to się mówi.
Tak, no tamę. Idę go spuścić. C K.
Dobra, yy... To jest ten punkt. Ej, tam, widzisz ten punkt na wodzie? To jest pistolet chyba.
Ja widzę, ale najpierw chcę iść do tego, co jest tutaj, tego punktu.
No bliżej.
No właśnie, tego tu, co jest.
Chyba to jest łop... Jest chyba... A nie! Łopatę zdobywało się w jaskini. Dobra, przypomniałem sobie. Będzie cięższy, cięższy, cięższy... Cięższa akcja. Cięższa akcja to będzie.
A, kur...
I są, pamiętaj, takie mutanty.
Ja wiem.
Podobne do jedynki.
Dobra, co tu jest? Manę.
Tylko że one jak cię jebną, to na dwa hity masz albo trzy.
Mhm.
Bo biją tak kurde z główki jakby i... Ej, chodź tu! To jest tu chyba. A, wiem co jest, co tu jest.
Nie, to jest tu. Co?
Czekaj, chodź na chwilę, bo tu jest ten. Itemy są.
Czekaj, a tu, tu jest znacznik.
A są itemy jakieś inne, nie chcesz ich?
A no to czekaj, no to czekaj. Kurwa, wszystko wejmę.
To jest jakiś namiot. Co to? Je!
O, muzyka na... Mhm, no ta jest. Mhm.
<laughs> Plan. To chłopa, tego chłopa odciąć.
Dobra, bierz te liny i te inne.
Myślałem go stary spierdoli stąd. Nie mogę z tej serii już, nie? Dobra. O! Do karabinu amunicja, ale nie było do karabinu chyba.
Oj.
Ej, patrz, tu zapis, zapiszmy grę może tu. Dlaczego? Po D.
Zamknij łeb na razie, czekaj.
No. Zapiszmy grę, a nie, zamknij łeb.
Japa tam!
Dobra, nie, E, zapisz grę. Nowy zapis, S.
A gra zapisana po prostu mam. Po prostu ty tworzysz jakby ten.
No, gra zapisana i chuj.
Co to jest? Ej, nie jest tego! No i chu, no i coś zjadłem i chyba zdycham.
Czego?
A nie.
Ja też. A nie, to E B B, to E B B, tego nie wolno.
No.
Ym, dobra, ja...
Ej, są stary, mam tab- masz leki czy nie?
A jak wyglądają leki?
Jak takie tabletki jakby. Po obok picia.
A faktycznie, no tabletki na...
Jedz.
Zjedz.
Ile to da? O!
Ej, faktycznie.
To się regeneruje, zajebiście.
Kurwa! Trzeba się umyć.
No daj mi poleżeć!
Łap, ja patam. Czy ja się tu umyję?
Dobra, chodź do znacznika.
Czekaj, czy ja się tu umyję?
Hmm.
Nie. Trzeba umyć dupę, bo jestem we krwi. Jak pamiętam, jak to działa jak w jedynce, no to zaraz będę zakwaszony.
A nie jestem we krwi.
A ja jestem, bo przecież miałem kanibala na rękach.
Znaczy ja uderzyłem go parę razy, więc też pójdę.
Ale ja go miałem na plecach. Plandeka, zebrano, no chuj plandeka.
O, na pewno lepiej jedzenie zbierać chyba, nie?
Wszystko zbierać. Jak na razie.
No tak. Lornetka!
Gdzie?
Tutaj u mnie. Tu masz. Miałem to przynajmniej.
O, latarka, znaczy lornetka.
Czekaj. O cholera. Tego nie było. To, to działa jak w tym World War Z. Tak to wygląda w sensie. Dobra. Cyk. Czemu ty stary? Aha, umie się, okej.
No bo ja idę się umyć, no, we wodzie. No kurwa, długo.
Jak tam stoimy z czasem odcinka? Jeszcze z dziesięć minut.
Ból, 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 ból.
To odcinek będzie dłuższy. Odcinki startujące i kończące grę będą dłuższe, wiadomo.
Cześć.
Okej, już.
Już czysty jestem.
Nie wiem, co taka, taka łapa daje, taki biceps, to ta siła jakby, ale co? Ma tą siłę większą?
Nie wiem, gdzie jest Kel Kevin? Kelvin, Kelvin Klein, kurna.
No właśnie on się zgubił. A, widzę go na ka jako kamasz ten.
Gdzie?
Na mapie.
A jestem Kawinek.
No jakoś tam powoli idzie. Dobra, do nas się ten przyjdzie.
Dobra, ym, gdzie my mieliśmy iść? A do tego punktu.
Ta, to punktu mieliśmy iść.
Chodźmy tam.
Jeżeli pamiętam, to był, kurde macie, coś się nazywał ten punkt. Zoba zobaczę, zobaczę, to ci powiem, co to jest.
Kontrolny.
Żeby pamiętał.
Mhm.
Albo sam zobaczysz, czekaj.
Będzie trzeba bazę zbudować gdzieś. Na pewno jest to na pewno.
Albo nie, będę miał nazwę odcinka kolejnego, to nie.
O, no to się pier...
Ej! Śmietniku! Nie strasz śmieci! Dobra, dupie z tobą.
O cię kurwa popuszę.
Albo nie, walimy go. Wal go.
Albo... Nie, przestraszył się.
Dobra. Goni, goni, goni. Bo nie goń go.
Żebym ja mu zaraz...
<laughs> Ej, pa, goni cię, a opuścił. Masz szczęście, bym ci najebał.
No, widzisz?
Dobra.
Powiedziałem mu, żeby się odpierdolił i się odpierdolił.
No dostał do mnie dwa razy chyba dlatego.
Kevin.
O, nowe do wyszczenia. Narzędzie... Narzędzie, co? Narzędzie ochrony? Naprawy, aha. Linia, kamień.
Lina kamień.
Patyk.
Hamburger.
Jak to wygląda? Bo ty jesteś zaraz tam.
Kurwa, jak na, na razie to jestem daleko, stary. Od tego. Więc no.
Bo nie wiem, że oni straszą w tych krzakach, ci zombie ci wyskakują nagle.
Eee, peekaboo.
Wow.
Dobra, jestem już powoli tutaj.
Jak to wygląda?
I grób jakiś. No, grób. Znaczy łopata.
O, to łopata. Łopata.
Łopata.
Mhm. Okej.
Ja chyba wiem, co w tym grobie będzie.
Jakaś strzelba może?
Możliwe, no. Dobra, ty! Gdzie się osiedlamy?
Łopata jest na pewno w jaskini, więc będzie przypał. Więc na razie łopaty nie ma szans. Linka to będzie w jaskini taka jakby... Paralotnia jest na... Właśnie, paralotnia. Jeżeli dalej jest w tej grze, po, raczej tak, to ona jest w takiej wielkiej górce śnieżnej. No właśnie przed nami.
Dobra, y...
Zobacz mapę na maksa.
ja, ja wiem, no.
I tam nasz na wprost górkę, ale nie wiem, która to była, więc nie pamiętam.
Dobra, pytanie. Yy, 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 gdzie?
Chodź, można dom zbierać już.
No ale właśnie, gdzie?
Na otwartej. Ja miałem, wiecie? Nie wiem, czy dobrze pamiętam.
Gdzie?
Miałem taką otwartą jakby przestrzeń. Nie było nic, tylko były parę drzew. Tylko nie wiem, gdzie to...
Ja bym, ja bym przy wodzie sobie zrobił ten dom. I widzę już nawet gdzie prawdopodobnie.
Albo przy jakiejś jaskini. Albo nie, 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 nie przy jaskini, bo wyjdą nam w nocy. Zapomniałem.
Przy wodzie, bo wtedy będziesz miał darmowe picie też.
No. I właśnie, ten taki bidon jest też jakoś do zbycia. Albo do zrobienia? Nie.
Bidon.
Jagody są git chyba, nie?
Ta jagody git.
Albo mi się wydaje, albo Calvin wolniej chodzi. Bo tak... Albo tu zobacz, to jest fajna polanka.
Gdzie?
Ale jest daleko od wszystkiego.
Ale tu wody nie masz.
No.
Na mapie jest to takie jeziorko przede mną.
No, takie małe.
No, no ale woda będzie może.
Co to jest, królik? E, latający, e, ogólnie nagrany, zobaczcie, jak będzie wyglądał odcinek. Latający królik. Nie był. <laughs>
<laughs> To ja się królik. E,
No naprawdę.
tu, tu, no, nie, tu powinna być woda, halo. O, jest woda.
Jest, jest, jest. A, to jest... Wiem, co to jest. Ej! Ej, sobie! O ty śmieciu jeden! Czy ty pokazywałeś do, na, na, na nagrywki śmieciu? Gonię cię, nie? Chłop pokazał rękę do góry chyba, a mi się wydaje. <laughs>
Dobra, napiję się wody.
Ej, shop albo chciał się ze mną przytulić, albo chciał, nie wiem co zrobić.
Hagi wagi.
No zobaczysz ty.
Dobra. Y, pierwszy raz będę budował tu cokolwiek, więc łeb.
Ej, mogę się pooswoić? <laughs>
<laughs> Kurwa. Y,
Burza idzie chyba. Coś debilem na nagrywkach. Widzowie się dowiedzą właśnie, taki jest. Taki właśnie jesteś.
dobra, mała chata z Bali. Czy
Będzie się palić.
wieża obserwacyjna?
Gdzie jest ten shop? Spierdolił.
Dobra, mała chata z Bali. O kurwa, ona jest faktycznie mała.
Szkoda, że nie pamiętam, w której jaskini była łopata. Może to w sumie lepiej, będzie więcej odcinków.
Dobra, to będzie nasz dom, Fabian.
X D.
You sure? Trzeba drewno zbierać.
Zbierz połowy ba- Jak się połowy bali zbiera, co? E?
Połowę, no po prostu drewno musisz chyba. Ale się nie mylę. Bo chyba to były ba bale albo bali? Nie wiem.
No, bale. Uuu, szybko drzewo poszło.
Kurwa, debil, jak na mnie spadnie, ci rozjebie. No masz szczęście.
Nie. Ile mogę drzew na raz? A, jedno tylko.
Mm, ta, ale... Nie, dwa. Na stos możesz wziąć chyba.
Ja... A faktycznie dwa.
Albo trzy? Nie. Chyba nie. I jak coś, yy, pamiętam, że drzewo cię jebnie, to zabija cię prawie. To ja normalnie w grach.
Że co?
Jak drzewo ci wyjebie, zabija cię prawie chyba.
A.
Albo zabija.
W deforeście zwykłym. Jedynce. Aga drzewo!
Kurwa, jakie chude mi zajebało. Nie, dwa można, dwie można te. Taka... Ej, o co chodzi? Czemu... Czemu to drewno puściło jakby? Aha, nie możemy naraz chyba budować.
Serio?
No chyba tak, bo mi poleciało drewno. Co to jest? Ej! Piórka! Ale czemu, czemu taki kolor? Haj, chodź tu.
Wiewiórko. No wiewiórki są rude przeważnie.
No, ale właśnie nie jest ruda, tylko inny kolor, nie będę mówił.
A, ogólnie już wiem, co robi ten biceps.
No.
Zacinanie drzew y, rośnie ci.
A, dwa mam, no.
No.
Ty ile masz?
Yy, jeden jak na razie.
Myślałem, że coś mi goni chyba.
Tak, ja.
Ja miałem taką chatkę z normalnie taką, chyba to, albo taką z drzwiami jakby, drewnianymi.
No to też jest, to też już masz drzwi.
A, okej.
Dobra, wal drzewa się nie opierdalasz.
To miałem to możliwe.
Ja to później rozbuduję, ale to wiesz, najpierw to ja muszę się <laughs> nauczyć, jak to
Nie wiem, czy odcinka zakończymy tu, żeby nie był za długi. Pierwszy odcinek taki.
No, może zakończyć.
Tylko, no to ja tu będę ściął drewno, robił robotę, zaraz lecimy drugi pewnie z kolei. Yy, więc my się żegnamy. To na tyle w tym odcinku, dzięki, do zobaczenia w następnych i no i do się żegnaj.
Cześć.
No, siemano.